O kozie.
Co? Teraz?
Opowiedz kawał o kozie, dawaj.
Teraz?
No, dawaj.
Po, powiem kawał. Przychodzi baba do lekarza i mówi: panie doktorze, śmierdzi mi z buzi i z nosa. Doktor y, pa, patrzy pani do nosa i mówi: proszę pani, pani koza zdechła.
Dobra, spinaj się jeszcze, nagramy, pokażemy panu Ryśkowi, jak się wspinasz, dawaj. Hop! Pierwszy alpinista Polkowic. Chodź, bo rozwalisz kurtkę i be- będzie zadyma. Dawaj. Dawaj. Super. Pokaż tak i kończymy. I, i spadaj.
Papa! Nie gadaj.
Dawaj, ty, dawaj, dawaj. Dawaj.
Ty gadaj.
Ty, dawaj, gadaj.
Ty gadaj, ja nie znam.
Ty.
Ty gadaj.
Gadaj, gadaj, gadaj.
No dawaj.
Dawaj, ja nie gadam.
Dzień dobry. Teraz ty.
Dzień dobry.
No mówisz rolę. Jak co się stało?
Co, że co?
No, że na przykład misiu się wtonął.
Dziś wieczorem misio zderzył się z bawołem. Efekt był taki, że misio jest nijaki. Nijaki misio leży sobie i palcem sobie w nosie dłobie.
<laughs> Robię.
<laughs> Skrobie.
<laughs>